Witam serdecznie na turnieju podbitych ulepszeń pięciogwiazdkowych bez żywiołu natury, czyli nie mamy zielonych kart do dyspozycji. Na razie nie byłem atakowany, ale jest dopiero chyba pięć minut od startu turnieju. I już na sam start mamy Benka. Czyli tak, przyda się dezaktywacja z klocka, Liksiu. Na pewno się też przyda jakieś uderzenie. Może Frida też by była dobra jako drugi dispel. No i jakaś prowokacja, kurczę. Tylko Ludwik bez Ksolpa nie jest zbyt dobrym pomysłem, a nie mam nic szybszego. E, chyba że Ryśka wezmę do podbicia. A, albo Konga. Tylko tak bez lekarza. Kurde. Kongiem bym mógł tego Gilacha pokonać. Dobra, wezmę sobie tutaj chyba Rigard jest spoko na podbite, ale to dalej jest lekarz <clears throat> czterogwiazdkowy. No dobra, zobaczmy. No i trzeba było zagrać jednak tym Ludwikiem. No musiałbym znaleźć jakieś łączenia niebieskie. Na razie niebieskiego jest bardzo mało.
No i teraz trochę nie wiem, czy nie iść po lekarza. No dobra, pierw, pierw pójdę po Liksiu. Tylko nie chcę tego Gilasza odpalać. Niestety, ale nie mam... Nic nie, nie zdispelowałem i muszę poświęcić w tym momencie Liksiu. Hmm. No i to by było na tyle. Dokopałem się do niebieskich, jak już spadłem. Także pierwsza walka <clears throat> bardzo, bardzo kiepsko wyszła. I tak szczerze nie wiem, czy grać tymi niebieskimi, skoro tak to ma wyglądać. Dobra, zagram w ten sposób. Kurczę. Co ja robię? Kogo ja tutaj miałem? Lokiego. Nie mam jakiejś, nie mam typowego leczenia, ale mam Berę, która mi da miniony. I mam Lokiego, który mogę skopiować Wodociąga albo Hator. No zobaczymy. Chyba źle są oddziały tutaj. Na odwrót powinny być. Ojejku, znowu jest totalna lipa. Dobra, coś chyba tutaj będzie.
I teraz nie wiem, czy skopiować sobie wodociąga, czy skopiować Lokiego. Ale chyba Lokiego wezmę. Hmm. Czy ja zdążę naładować <clears throat> Berę przed wodociągiem? Nie. Chociaż. Na pewno chciałbym wymusić pingwina przed wodociągiem. Nie teraz. Wolę uderzyć w Willow, bo wodociąg się może odrodzić. Ok, Bera zrobiła swoje zadanie. Także tutaj już jest wygrana. Freya. Grimble już nie jest taki mocny na Freya jak dawniej. Ale zagramy sobie w ten sposób, że mm, za Berę wejdzie Grimble i zagram na trzy czerwone. Ty na Ceto, ty jako lekarz i Teti Sherry. Kurczę. Ale ta, dla siary miejsca nie ma. Ale muszę mieć lekarza, więc y, zagram w ten sposób. Mógłbym nie brać Grimbla, ale, ale może się przydać. Dobra, na razie zróbmy to, co mam. Niestety, ale Freya chyba zdąży się odpalić.
Spróbuję zdispelować unik. Dobra, coś tam się udało. Myślę, że tak mogę zagrać. No i tak jak mówiłem, Grimbla wcale nie musiałem brać, no ale kto się spodziewał, że, że tak to wejdzie. I musiałbym załadować jeszcze raz Konga, żeby Ceto zabić. Oczywiście odbicie zgodnie z planem i walka do przodu. Hmm. Tutaj muszę jak najszybciej zabić gazelę. Jest mocna sartana, więc ja sobie tutaj zagram z tą startową prowokacją. I zagram coś takiego. I chyba wymuszę... A nie wymuszę go chyba. Dobra, spróbuję wymusić Sobka. Udało się. No, to boli. On ma tutaj ile? osiemdziesiąt cztery procent przeciwko specom, a i tak oberwał okrutnie.
Dobra. Został ostatni atak. Tu mamy Forsysa, więc wypadałoby zagrać z Liksiu. Zobaczymy. No szkoda, szkoda, że tego niebieskiego zrezygnowałem z niebieskiego i jak widać jest niebiesko. Hmm, hmm, hmm. Teraz tak. Pójdę po te fiolety. Pójdę po te fiolety i może trzeci wpadnie z dołu. Ok, są trzecie. Ludwik chyba nie był spowolniony. Niestety opór. No i teraz Ludwik oczywiście umiera. O, dziewięćdziesiąt sześć życia. Nieźle. No i po Ludwiczku, ale raczej atak jest już do przodu. Czy odrodzisz się, Kullervo? Nie. Także oprócz pierwszego ataku weszło całkiem nieźle. Pozycja niecałe pięćset. Czyli, czyli pod koniec dnia będę już tam bardzo daleko. Gdzieś tam pod pewnie pięć tysięcy albo siedem. Gratulacje, Rybiuszka. No i to na razie chyba wszystko, jeśli chodzi o naszych rodaków. Tak czy inaczej dajcie znać, jak Wam idzie turniej. Powodzonka.